PSP zawitało drugi raz, tak samo Kratos miał przyjemność dostać drugą grę. Jedną, co prawda miałem i nadal mam łańcuchy Olimpu, ale wam o tym trochę specjalnie nie powiedziałem, żeby szare komórki pracowały. I w tym oto filmie pokażę wam PlayStation Network Collection, wydanie łamigłówkowe, Puzzle Pack. Tak ono wygląda z każdej niemalże strony i pokażę wam te trzy gry, a tak naprawdę jest ich 5. Tak wygląda w środku. Bardzo ładnie zdobiony na fiolet i jasny kolor zdobiona część instrukcji i płyty. W tym oto wypadku będzie bardzo dziwny obrazek tu na podglądzie płyty UMD, ponieważ nie ma za bardzo żadnej informacji tu odnośnie PlayStation Network Collection, tylko jest puzzle, więc byście mogli się domyślać, że to jest jakieś tam małe nieporozumienie. Ale rzeczywiście jak chwilę poczekamy, rozkoszując się delektem wspaniałego dźwięku napędu Universal Media Disc, to wtedy zobaczycie, że będzie informacja o tymże projekcie. Więc jednak nie jest to ściema. Mamy tak, Lemmingi jako pierwsze, no wiadomo, znana gra od Team 17. Go Puzzle i Go Sudoku. Weźmy sobie Go Puzzle na ten przykład. Niestety te gry będą się trochę wczytywać, bo z jakiegoś powodu do nich dostęp jest wydłużony już o te kilkanaście sekund. Więc tu pokażę Wam ewentualnie, jak naprawdę się na tej konsoli wczytują te nieduże gry, co by się wydawało. Tak myślę sobie, patrzę na to pudełko i zastanawiam mnie, ile dana gra waży. Bo jeżeli one były w dystrybucji cyfrowej, to pewnie one nie muszą być wcale jakieś wielkie. Bo przecież widać, jakie one są proste w budowie. A czy wymagające? Mogą być wymagające. I cały czas się doczytuje. To nie jest tak, że jest niesprawny napęd, chociaż na filmie z God of War'a no już zaczynał mnie ten napęd denerwować. No ale ja wam wolę pokazać sprzęt taki, jaki on jest, domyślnie, fabrycznie. I cały czas się wczytuje. Pewnie jedna minuta będzie się uwidoczniała.
Cały czas się wczytywało, więc mogłem was zagadać tutaj wyjątkowo. I no nie wiem, no jeżeli to są tak duże by się wydawało gry, to czemu tak długo się wczytuje, nie? Sam napęd w sobie może nie jest jakiś hiper szybki, ale na tak małe gry, no to bez przesady, kurczę. Może faktycznie optymalizacja ładowania danych jest tutaj problemem. Dobra. Tutaj niby można było grać przez internet. Znaczy w sumie dalej można, bo tam wykorzystuje się pobliskie łączenie internetowe między konsolami. Mamy trzy tryby gry: Go Puzzle Swizzle Blocks, Aquatique i Skyscraper. Po kolei weźmiemy. Ja w ogóle robię to nagranie drugi raz, bo za pierwszym razem, kiedy ja nagrywałem, niestety ostrość była zbyt skopana, tak jak wam mówiłem przy tamtym filmie z God of War'a. Kamera ta nie nadaje się na bliskie sceny, ona nadaje się bardziej na średniej odległości plany. Tak w ogóle ja będę za jakiś czas planował wymianę w ogóle sprzętu nagrywającego, bo ten jednak zaczyna mi dawać po dupie. Może weźmy sobie easy, nie będę wam tutorialu pokazywał. I o co tutaj chodzi? Będziemy dostawali po jednej, po drugiej stronie różne klocki i naszym zadaniem będzie je tak połączyć, żeby one się skasowały w czwórki albo w jakieś tam ciągi kolorystyczne. Trójkątem zgodnie ze wskazówkami możemy przesuwać i X-em przeciwnie, więc to jest tutaj małe ułatwienie co do sterowania, tylko że ono samo w sobie jest nieco zastanawiające. Może trochę mylić. Więc wybieramy to pole, gdzie możemy się przemieszczać. Taka całkiem relaksująca, ciekawa gierka. Jako że historia PSP i trochę PlayStation Network została tutaj zachowana, bo jest ta płyta dostępna w sprzedaży. O, wiadomo, już używanych, ale jest. Zawsze coś. I głównie na tym gra polega. Żeby tak was na lekko wprowadzić, jakbyście byli ciekawi. Nie wiem, czy ta gra jest dalej dostępna, czy z poziomu PlayStation Store dla PlayStation 3. Oczywiście dałoby się tą grę włączyć na PS3. Ale nie wiem, czy jeszcze jest dostępna, więc tutaj wam tego nie zdradzę, chyba że sprawdzę po nagraniu i mogłem sprawdzić przed, ale lubię mieć czasami taką ciekawość po czasie dopiero. No i tak to generalnie wygląda.
W dużym skrócie. Więc dla zainteresowanych mogę Wam polecić tą grę. Zmienimy sobie teraz na Aquatica, chciałem powiedzieć Subnautica i w sumie bym się niewiele pomylił. Tutaj będzie troszkę inny rodzaj zabawy, ale moim zdaniem chyba najmniej interesujący z tych układanych. Dlatego, że tutaj będziemy mieli jakieś miny wodne do składania. Tryb wyzwania. I te miny musimy rozwalić za pomocą innych kolorów, które będą się tu pojawiać. Z tego co przypominam sobie, chyba tu powinny być co najmniej 4 podobne miny. Jakoś do skasowania i wtedy możemy je jakoś tam zbić. Nie? Nie możemy? O, to ciekawe. Dosyć proste te gry są dla, moim zdaniem, wypełnienia trochę biblioteki PSP, żeby te pewne gry cyfrowe nie poszły w zapomnienie. Też i tak one nie są jakieś hiperpamiętliwe, ale dobre i to. Nie wiem, jak tutaj te na dole skasować. Będę musiał to kiedyś sprawdzić sobie. A może to specjalnie taka przeszkoda jest, żeby nie mieć za łatwo na początku. Także jak widzicie, mamy zestaw dosyć prostych gier z wyglądu, a jak to wygląda w przechodzeniu, to inna rzecz. Może one też nie są jakieś hiper, hiper duper skomplikowane. No to już co widać na pierwszym wejściu. I jeszcze została nam część ze Skyscraper i tu niestety nie pamiętam, co było. Wczoraj film nagrywałem, nieudany, nieopublikowany, skasowany, a nie pamiętam, co było w tej trzeciej minigierce. No, normalne, jak ma się tyle gier do ogarnięcia, to co się dziwić. Nic w tym odmiennego. Każdy by zapomniał. <laughs> O takich mało pamiętliwych grach to wiadomo. Dobra, Tower Tour sobie weźmiemy taki tryb i tutaj będziemy mieli gwiazdki nie dość, że do zbierania. Mamy tu na razie parę poziomów. Pytanie, czy jest więcej. O, to już tego nie będę sprawdzał. I mamy tu jakieś wieże. A, już wiem, już pamiętam. Trzeba z jednej strony przechodzić takim knypkiem na drugą stronę.
Po prostu. Z jednej strony na drugą i przechodzimy przez te piętra tak zwane. Jakbyśmy chodzili po korytarzach, dajmy na to. Taka kolejna gra na rozluźnienie, na takie psychologiczne zastanowienie się, co się dzieje na tym świecie czasami. <laughs> W ogóle, z ludźmi też czasami. Czasami rzadko, częściej. I tutaj za bardzo nie wiem, jak wpisać imię, kiedy mamy te czerwone, bo nie chcę być Mik. Chociaż mogę być Mikiem albo Majkiem. Nie wiem, jak się tu wpisuje, naprawdę, nie mam pojęcia, bo nie można ani dookoła. Już nie wyjdę. A jak przejdę w prawo, no to przejdę w prawo, to koniec pisania. Bardzo, nie wiem, nieidiotoodporne wpisywanie inicjałów. A generalnie w tych grach są bardzo podobne opcje, więc nie ma co za bardzo sprawdzać. Tylko że jest mały problem z tą kompilacją. Mianowicie jak chcecie wybrać Lemmingi, to musicie na twardo zresetować konsolę. Niestety, nie ma tu żadnego wyboru, żeby wyjść, więc trzeba na twardo resetować. Czyli wychodząc z gry, bezpośrednio jeszcze raz ją wczytując. I ten czas ładowania ja już Wam przyoszczędzę i widzimy się przy lemmingach. Mamy oto lemmingi. I one też prawdopodobnie będą się nieco wczytywały, ale dość krócej niż składanka z puzzlami. Taką mam nadzieję. Doliczam sobie mniej więcej 10 sekund. No, byłoby tak 10-12 sekund, więc znacznie krócej. Nie wiem, dlaczego tamta gra się tak długo wczytywała. Nie orientuję się za bardzo, co by było powodem tego dłuższego wnikania w te dane. Mamy legendarne Team 17 jeszcze w swoim starym logo z lat 90. No i Lemmingi z PSN-a. Nie jestem pewien, czy ta gra jest na PlayStation 3 do pobrania jeszcze. Z wersji PlayStation Minis. Kultowa gra amigowa, komputerowa z 90 bodajże drugiego.
Czy pierwszego? Pierwszego chyba. Dobra. Weźmy sobie poziomy special i może pokażę wam pierwsze dwa etapy, żeby was zaznajomić z tą grą, jeżeli nie znacie tej wersji. W sumie to nic innego jak odświeżone w nowszej skórce graficznej Lemmingi. Tu nic więcej takiego odkrywczego nie ma. Wybieramy kursorem w danym momencie, co ma Lemming robić z tego panelu dolnego. Mamy dużo opcji. Kopanie, opadanie parasolką, budowanie schodów, jakieś tworzenie tuneli i tak dalej, żeby po prostu dotrzeć do końca. Co to jest select? A, pauza. Menu wyboru, przepraszam. Kółkiem możemy sobie przyspieszyć akcję, jak jest nieco wolna. No i nic wielkiego, no to po prostu arcade'ówka w tym rodzaju. I czcionka bardzo przypomina mi Wormsy. No ale to w sumie co się dziwić, jak Team 17 robiło Wormsy, no to w Lemmingach dali taką czcionkę, no cóż. Też może być tak, że na 360 w podobnym czasie wyszły tak zwane pierwsze Wormsy, nie wiem, czy to pierwsze, pierwsze odświeżone na Xboxie Live Arcade, to jest chyba gra wstecznie zgodna, jak dobrze pamiętam. I tam też była podobna czcionka, więc cholera wie. Bardzo możliwe. Gra chyba jest z 2006, jak dobrze kojarzę. Cała kompilacja jest z 2007, 2008 nawet. Puzzle Pack jest z 2000... Przepraszam. Tak, Puzzle Pack z 2008. Sam już nie wiem teraz, co jest z 2007. Tam z tyłu pudełka jest mały miszmasz. Sudoku jest chyba z 2008. No nic, w każdym razie jest taka oto gra. Co tu omawiać, no. Przeprowadzamy lemingi na drugą stronę, po prostu do tunelu, żeby każdy przetrwał. Wtedy ma się najwięcej punktów. Po prostu. Także to są lemingi. Niekoniecznie dla lemingów życiowych. Jeszcze wam zaprezentuję Sudoku. Też nic w sumie wymagającego, można kończyć film, ale z reguły jak już pokazuję całość, to pokazuję całość, nawet jeżeli jest to gra, by się wydawało, najmniej znacząca.
I to jest prawdziwy dźwięk PSP. Nie tam żadne karty pamięci czy tam inne, tylko napęd UMD do jasnej anielki. Mamy Sumo Digital, które tworzyło Sudoku. Ja bym się zdziwił, gdybym się o tym pierwszy raz dowiedział w tamtym czasie. I mamy podstawowe języki europejskie, nie ma polskiego, nie ma innego. No trudno, trzeba się uczyć języków. I Sudoku, no to co tu opowiadać? Sudoku to Sudoku. Cyfry w pionie i w poziomie ustawione tak, żeby one się nie powtarzały w jednej i w drugiej linii. Nic więcej. Dobra, triggerami możemy tutaj ustawiać te cyfry. Tu niestety musimy za każdym razem kasować te liczby i cyfry jednoczesne, żeby wpisać. No widzę, że to taka loteria tu jest, także no jest, nie ma lekko. A no tak, i nie może jeszcze w kwadracie być ta sama liczba, więc musimy wybrać piątkę, nie. Trójkę też nie, dwójkę może. O, jakaś uwaga. Uwaga dotycząca czego? Nie wiem, co to w ogóle było. Tutaj może być piątka. Tutaj na tej podstawie może być 8, 9 i 4. No i nic bardziej mylnego, no po prostu wprowadzamy liczby takie, żeby one się nie powtarzały, a nie tylko w pionie i w poziomie, ale i w kwadracie. Jak można o takiej rzeczy zapomnieć? No tak, nie spojrzałem dokładnie, już wciskam. Tu będzie 8. Tu będzie 8 chyba. Nie, nie będzie 8. W takim razie będzie, czekajcie, 1 i 8. No i tyle. No, co tu za wielka filozofia, po prostu. Układanie cyfr w takiej, a nie w innej kolejności. Także historia PlayStation Network w jakimś sensie jest zachowana na tej płytce. Jest jeszcze druga kompilacja. Nie pamiętam do końca, jak ona się nazywa, bo nie sprawdzałem tego aż tak hiper dokładnie, bo wyszły tylko dwie takie kompilacje. Więc tu byśmy mieli już temat połowicznie załatwiony. Ja wam pokażę jeszcze, co mógłbym wam ewentualnie pokazać w W kolejnych filmach z PSP, ale to jeszcze będzie odrobinkę wymagało czasu, zaraz wam powiem dlaczego, bo to będzie miało dosyć ścisłe znaczenie, a akurat w tym wypadku ciąg fabularny, przyczynowość, skutkowość pewnych zachowań, postaci i tak dalej ma tutaj w tej przynajmniej mojej ulubionej serii bardzo duże znaczenie. Fajnie by było większą kartę dokupić, ale to i tak średnio mnie swędzi. Mam, co ciekawe, wgrane od jakiegoś czasu zangielszczone wersje japońskich gier, które tylko tam wyszły na rynek PSP. Kurohyu pierwsza część jest to Like a Dragon czy Yakuza na PSP i druga odsłona, która została przetłumaczona na język angielski, więc to będę mógł wam ewentualnie pokazać. Gdzie możecie ściągnąć te gry, to już wam mówię. Jedna waży giga 100, a druga waży giga 600, więc podwójna warstwa była używana. Możecie pobrać te gry ze strony cdromance.com i tam możecie sobie wpisać albo Like a Dragon i wtedy wam wyskoczą na PSP te dwie gry, które są spatchowane, poprawione, bo są z językiem angielskim. Nie jestem pewien, czy w 100% jest tu przynajmniej w pierwszej części język angielski i dokładnie tutaj, ale jak chcecie sobie zobaczyć, to możecie sobie pobrać. Tylko jest jeden warunek. Dobrze jest mieć skończoną fabularnie Yakuzę 4, ponieważ jest ona bezpośrednio powiązana z właśnie tą grą fabularnie. Ta gra jest po czwórce, a Kurohyu dwójka jest po tej odsłonie, więc akurat jest taka luka między Yakuzą 4 a Yakuzą 5, więc jak chcecie, no to musicie sobie ogarnąć przejście Yakuzy 4, żeby mniej więcej wiedzieć, o co chodzi, a w ogóle ogarnąć sobie całą serię, no bo jednak jest to wymagająca dosyć kwestia. Także myślę, że to by było na tyle z tej strony. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Jeżeli jakaś gra na PSP wpadnie, no to oczywiście nie będę się trudził przy wykonaniu kolejnego takiego filmu prezentacyjnego i takowy się pojawi. Także trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia.